Aleksander Kamiński to jeden z najwybitniejszych Polaków XX wieku. Wybitny instruktor harcerski, wychowawca, twórca metodyki zuchowej oraz wybitny patriota, naukowiec, człowiek, który zapisał się przede wszystkim autorstwem książki pod tytułem Kamienie na szaniec, książki, którą uznawano i uznaje się do dzisiaj za najwybitniejszą książkę polską, jaka ukazała się w XX wieku. Kamiński już przed wojną zasłynął stworzeniem systemu wychowawczego dla małych dzieci, dzieci pomiędzy 7 a 10 rokiem życia, które nazwał zuchami. System metodyki zuchowej zapewnił mu już trwałe miejsce w historii polskiego harcerstwa. Ale w czasie II wojny światowej Kamiński też wyróżnił się jako twórca organizacji sabotażu, małego sabotażu Wawer oraz naczelny redaktor Biuletynu Informacyjnego Armii Krajowej, najważniejszego pisma polskiego państwa podziemnego w czasach II wojny światowej. Po wojnie Kamiński usiłował chronić harcerstwo przed zniszczeniem ze strony władz komunistycznych. Robił to w latach 40., następnie po 56 roku, kiedy pełnił funkcję przewodniczącego Naczelnej Rady Harcerskiej. Za każdym razem był usuwany przez komunistów, ale w społeczeństwie polskim uznawano go za najwybitniejszego instruktora, wychowawcę harcerskiego w całych dziejach polskiego harcerstwa.